Artur Barciś za dwa lata skończy siedemdziesiąt lat. Choć osiągnął wiek emerytalny, to wciąż nie myśli o przejściu na jesień życia. W rozmowie z Plejadą aktor podkreśla, że to emerytura przyjdzie do niego, zwracając uwagę na zdrowie. Aktor może grać do końca życia, pod warunkiem, że jest w stanie poruszać się po scenie, zapamiętać tekst i realizować zalecenia reżysera. Kocham grać, uprawiać ten zawód. Gwiazdor miodowych lat podkreśla, że zdarza mu się myśleć o nieuniknionym. Zapytany o to, czy boi się śmierci, zwrócił uwagę na jedną, bardzo istotną dla niego rzecz. Wszystko może się zdarzyć. Trudno o tym nie myśleć. Ważne, żeby nie cierpieć, bo znam różne przypadki ludzi, którzy po prostu chcieli umrzeć, bo bardzo cierpieli. To jest nie do zniesienia, tłumaczy. Artur Barciś wspomina również pustą noc, która przed laty była częstym zjawiskiem na polskiej wsi. Widok ciał zmarłych pamięta do dziś. Ja się wychowałem na wsi. Tam był taki zwyczaj, że jak ktoś umarł, to trumna była w domu i przychodziła cała wieś oglądać tego człowieka. Widziałem tych zmarłych ludzi i to były czasami dzieci. Pamiętam dziewczynkę, która wpadła pod samochód. Wszyscy tam szli zobaczyć, jak wygląda. To jest przykre, że człowiek sam siebie wyobraża, że tak będzie leżał w tej trumnie i co dalej? Z drugiej strony patrząc, to przecież ten człowiek już nie istnieje. Już go nie ma, jest tylko ciało. Nie myślę o tym w ten sposób. Po prostu zgasnę jak świeczka.